To ostatni dzień
Za kratami.
Wrócimy tu za trzy miesiące. To ostatni dzień szkoły!
Ja kurwa wygram jebany!
Spokojnie, Twilight. Masz jeszcze sto lat. To dużo czasu.
Ha, właśnie, że nie.
Twilight.
Spierdalamy przed psami, walimy wiadra.
Drop the bass.
Wrócimy tu za trzy miesiące.
No żeż kurwa.
Czego? Czy możemy obejrzeć jakiś film na... O!
Pocałuj mnie w dupę.
Rainbow Dash.
Spoko może być.
Oboje zastygli w namiętnym pocałunku. Co mu się spodnie rozdarły? W namiętnym pocałunku. No dobra. Ja, ja, Wajtusz, Sznela, ja.
Już.
A co to za gówno?
M L P Remix.
Ja pierdolę!
Spoko może być.
To już jest koniec.